Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku przepraszamy za nasz wygląd, <laughs> że jesteśmy tacy czerwoni na twarzach <laughs> i to jest autentyczne, to nie jest, znaczy kamera to pewnie troszeczkę podbija, ale w lustrze też również tak wyglądamy. To jest efekt naszej pracy i to, że cały dzień stoimy w szklarni, później wychodzimy na chłodne, no nie wiem,
Albo jazda na rowerze w wietrze, nie wiem.
ale już od paru dni po prostu tak jest. Słuchajcie, pewnie już wiecie, o czym odcinek, bo przeczytaliście tytuł, ale ja chciałem tylko powiedzieć, że inspiracją do odcinka jest pani Magdalena Michalska, która nam zasugerowała właśnie. Mam taką propozycję, co zabrać i jak się ubrać na Elbrus. I tutaj piszę dalej. Dużo filmów jest sponsorowanych, wy będziecie wiarygodni. Pozdrawiam. No więc właśnie.
W ostatnich dniach w ogóle były różne komentarze właśnie o tym, jakie mieliśmy tam buty, jakie mieliśmy tam ubranie, różne rzeczy. Nie wiem, czy ten odcinek nagle się promował, czy ktoś zamieścił gdzieś link do niego, ale w każdym razie jest aktualny, więc
Tak jest. Pani Magdzie, czy Magdzie, dziękujemy za ten pomysł. Myślę, że fajny, warto coś takiego opowiedzieć. Więc jak już na początku powiedziałem o naszych czerwonych twarzach, to myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy w plecaku będzie jakiś dobry filtr. Zresztą tam widać w tym odcinku, że Dorenda go używa tylko trochę za późno.
tak, a na Kazbeku w ogóle było za późno. Dopiero po powrocie posmarowałam, bo wcześniej nie było słońca, ale jednak słońce przez chmury też paliło, okazało się, ale wtedy już <laughs> byłam cała spalona.
Także nie zapomnijcie filtra,
I bardzo ważne, żeby nie było na bazie oleju kokosowego, bo nie będzie do smarowania przy tych temperaturach.
bo zrobi się jak ciało stałe, tak.
Twarde. Tak. <laughs>
Słuchajcie, ja wam jeszcze w ogóle proponuję, możecie sobie zrobić przerwę. Ja wam tutaj podam link. Jeśli nie oglądaliście, to zobaczcie ten odcinek. On trwa 19 minut, nazywa się Elbrus i Kazbek za grosze, hash 4, atak na Elbrus. I to jest jakby czwarty odcinek z tej serii. I tutaj właśnie pokazujemy dokładnie sam atak, tyle ile zdołaliśmy nagrać, no bo jednak <laughs> wymagało od nas wejście na szczyt wymagało trochę więcej zachodu niż cały czas chodzenie i kręcenie kamerą, więc nie zawsze tą kamerę wyjmowaliśmy, ale myślę, że te najważniejsze momenty są nagrane.
No oprócz tego, że na szczycie mówiliśmy różne rzeczy, a nic nie było słychać.
Zresztą no więc właśnie to jest kolejna rzecz. Słuchajcie, ja wam puszczę te pliki, te, które nie były jeszcze wcześniej emitowane, tak jak Dorenda wspomniała, Wszystko się dobrze nagrało poza dźwiękiem. No, takie cudowne ustrojstwo GoPro piątka wtedy mieliśmy. <laughs> Także zobaczcie sobie, a my sobie tu będziemy gadać do was. No to co, Dorenda, co zabrać? Co wziąć?
No jak chodzi o ubranie, to ogólnie ciepłe ubranie,
Wiatro.
wiatroszczelne. No, mogą być różne. Ja miałam podkoszulek, to był już z Merinosa chyba. Koszulek z długimi rękawami, też z Merinosa i potem cienki polar, potem gruby polar, to tak zazwyczaj się ubieram. I potem miałam puchówkę. To była taka zwykła puchówka, w której też chodziłam wtedy, bo teraz mam inną, po mieście, no po prostu, normalnie, nie jakoś specjalnie ciepła, specjalnie na górę.
Taka bardziej bluza polarowa, puchowa.
Nie. Nie, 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 to była ciepła, cieplejsza niż tą, którą mam teraz.
To była
Taka zimowa po prostu, ale na polskie warunki, na polskie zimy była dobra.
dość dobra, bo firmy Yeti.
Tak, tak.
Tak.
I potem jeszcze miałam kurtkę
Goreteksową.
goreteksową przeciwdeszczową, nie dlatego, że spodziewałam się deszczu, tylko po prostu jeszcze dodatkowa warstwa i ewentualnie od wiatru, jakby coś przewiało. Na głowie miałam czap.
Srebrny wianek.
Jak?
Na głowie miałaś srebrny wianek.
<laughs> Nie, nie, to dopiero potem założyłam, jak już zeszliśmy. <laughs> Czapkę, ciepłą czapkę taką polarową, która nie przewiewa. Potem miałam jeszcze cienką polarową, jak to się nazywa, no taki komin, taki komin.
No, taki komin, coś takiego, balaklawę taką.
Bardziej dlatego, że jak ja zakładam bafę na przykład, to zawsze mi spada, a komin mi nie spada.
Mhm.
No i dwa kaptury od tych kurtek.
Marzłaś?
Tak, tak. Na Elbrusie na początku, jak jeszcze słońce nie świeciło, marzłam i nawet myślałam, że nie byłam pewna, czy tam wejdę ze względu na zimno.
Mhm.
Więc ewentualnie trochę cieplejsze ubranie mogłoby być tam na początek.
To jeszcze idąc od dołu, jakie miałaś?
Tam mocno wiało, to chłodziło mocno. Rękawiczki miałam narciarskie i od dołu miałam kalesony, potem spodnie, to były akurat wspinaczkowe, ale takie dosyć cienkie. I spodnie przeciwdeszczowe od wiatru.
Mhm. I buty?
I buty miałam takie starego typu górskie, takie zwykłe, niespecjalnie wysokogórskie, no takie, ale takie już sztywne dosyć.
Trekkingi. Mhm.
Chyba dwie pary skarpetek.
Raki i stuptuty.
Mhm.
I to chyba wszystko.
To ja jeszcze wam powiem w ten sposób, że myśmy się wybierali na dwie góry. Elbrus był pierwszy, potem jechaliśmy na Kazbek, tak, dobrze mówię, do Gruzji. W ogóle wyjeżdżaliśmy na miesiąc, także wzięliśmy dość sporo rzeczy z Polski, ale część rzeczy zostawiliśmy na dole w Azaul, w sklepie górskim, tam się dogadaliśmy z gościem i po prostu zanieśliśmy w takim dużym worku od śmieci rzeczy, które nam nie były potrzebne, między innymi liny. Nie braliśmy w ogóle na Elbrus, tam jest lina, dla nas nie była potrzebna, chociaż jak zobaczycie na tym filmie, który zmontowaliśmy, zorganizowane wycieczki chodzą ze sobą związane, co według mnie nie do końca jest potrzebne, bo tam jest naprawdę płasko, tam jest jedno, jedyne miejsce, gdzie jest bardziej stromo, a tak to się idzie takim dość łagodnym stokiem. To prawda długo, ale się idzie.
Tu masz na myśli samą górę? Strome miejsce?
Jeszcze wcześniej, przed przełęczą.
Aha, okej. No bo sama góra to tam są takie, jest taka linka z poręczówki zrobionej i tam z ląży można się asekurować liny.
Potem za przełęczą jest. No, poręczówki. Słuchajcie, ja też, jeśli chodzi o ubrania, to nie miałem żadnych bardziej specjalistycznych rzeczy. Na spodniach nawet, jeśli chodzi o spodnie, to nawet nie wiem, czy to nie miałem tych po prostu takich zwykłych spodni z Decathlonu i na to miałem założone jeszcze spodnie przeciwdeszczowe, przeciwwiatrowe, ale nie goreteksowe. Buty takie,
A nie miałeś kalesonów?
możliwe, że miałem, nie pamiętam.
Myślę, że tak.
Nie pamiętam. Możliwe, że tak. Możliwe, że kalesony tak. Jakieś ciepłe skarpetki, możliwe, że skiturowe, ale nie jestem tego pewien. I buty zwykłe, takie trekkingi firmy Salomon, skórzane, ale nie żadne specjalistyczne, bez podejścia na raki automatyczne. Takie powiedzmy, no troszkę lepsze buty trekkingowe. A na górze to myślę, że miałem, nawet widziałem teraz, bo przepatrzyliśmy trochę tego filmu, chyba taką cienką koszulkę, taki podkoszulek z długimi rękawami polarowy, z Polarteka w zasadzie. Na to chyba miałem bezrękawnik, taki też polarowy, troszeczkę grubszy. Soft shell polarowy z Decathlonu.
Nie, to nie jest polar.
To nie jest polar, no to jest taka tkanina, nie wiem jak ona się nazywa.
Nie. Softshell.
Soft shell, o, soft shell. Na to miałem puchówkę, taką naprawdę darowaną ze śmietnika, od kogoś dostałem. Do tej pory ją używam. Nie żadna...
Ale nowa było chyba, nie?
Ona już była po jakiejś reklamacji, czy coś w tym stylu.
Prawie.
Dark to be? Dark, taka firma, no wiecie, no.
Nie wiem.
Nie najdroższa, nie najtańsza, taka średnia, ale dobra kurtka i no i na to miałem Gore-Tex jeszcze założony. I ten Gore-Tex założyłem chyba dopiero później, jak zaczęło bardziej wiać.
Więc nie muszą to być jakieś super specjalistyczne, bardzo drogie, wymagające rzeczy, ale muszą być, no nie możecie tam pójść po prostu też biorąc jakieś jakiekolwiek dziadowskie ubranie. No, ja myślę, że najłatwiej się przygotować w ten sposób, jakbyście chcieli zimą pójść w góry, w Tatry. Coś na tej zasadzie.
No, tak. I po prostu trzeba liczyć z tym, że nie wiadomo wcześniej, jaka będzie pogoda. Może być słonecznie, może być bez wiatru, może być mocny wiatr, więc mogą być chmury, mgła.
Dokładnie.
Na wszystko trzeba być przygotowanym po prostu, żeby było ciepło.
Dokładnie tak. Myśmy 3 dni bodajże czekali na pogodę, byliśmy na to przygotowani. Wychodząc z dołu, myśmy sobie podjeżdżali kolejką na tą tańszą opcją, nie tą wyższą, bo tam są dwie kolejki, można jechać wyżej i niżej. Niżej jest taniej. Myśmy pojechali starszą i wzięliśmy od razu z sobą żarcia na tydzień.
Starszą kolejką. No.
Po prostu tak się przygotowaliśmy, jakbyśmy mieli czekać więcej, żebyśmy mieli jedzenie. No, ale to wszystko zależy już od was, jak wy sobie to zaplanujecie.
Tak.
No jeśli chodzi o namiot, no to to jest ten sam namiot Dorendy, która miała na wyjeździe rowerowym, to jest Exped.
Tak, to jest Exped Venus 2 Ultralight i to jest trzysezonowy namiot tak naprawdę.
Tak, dał radę.
Ale dało radę. Mieliśmy na podłodze cienką alumatę i to bardzo mocno no, zrobiło dużą różnicę.
Tak. I dwa termaresty jako materace, jeden grubszy, no powiedzmy podobnej jakości, jeśli chodzi o ten stopień przenikania zimna, nie? Tej izolacji.
No, śpiwory puchowe.
I dwa śpiwory puchowe z Cumulusa, mój cieplejszy Paniam 600 i twój Ultralight 400 czy Lightline?
Cumulus Lightline 400.
Tylko my w takiej konfiguracji, że te dwa śpiwory spinamy, wtedy jest cieplej, chociaż one są jakby fabrycznie mają zamek z tej samej strony, czyli jeden śpiwór musi być jakby kapturem do góry.
I wtedy jest cieplej. Kapturem do góry.
No i zazwyczaj tak się umawiamy, że mi jest trochę cieplej, więc ja śpię pod tym śpiworzem Dorendy, który jest de facto cieńszy i jeszcze góra jest cieńsza, czyli ta część z kapturem, a Dorenda śpi normalnie jakby w moim, ale dzięki temu, że śpimy tam razem, no to jest ciepło.
<laughs> Tak, lepiej by było mieć po prostu jeden lewy, jeden prawy i każdy by miał najcieplejszą część górę i kaptur pod spodem.
Tak, chodzi o zamki. <laughs> Tak, no słuchajcie, ważna rzecz no to jest zapalniczka, żeby wziąć zwykłą zapalniczkę taką z krzesiwem jakby, nie taką, co się guziczek wciska, bo z tą mieliśmy problem.
Piezo. No.
Mieliśmy też problem z kuchenką Primus, ale ten problem już się ciągnie od dłuższego czasu i w sumie czyścimy przez jakiś czas tą kuchenkę, niby działa w porządku, potem się coś psuje, więc tak naprawdę nie wiem.
Potem nie wiadomo, czy się zapchało, czy coś innego, no.
No, Może lepszy byłby gaz, wziąć sobie gaz, ale tak jak mówię, myśmy jechali na miesiąc czasu, potem jeszcze do Gruzji, potem jechaliśmy na trekking. Chcieliśmy być jakby niezależni od tego, żeby gdzieś tam jeździć, kupować, szukać gazu. Chociaż na Kazbek wzięliśmy gaz, którego w sumie nie wykorzystaliśmy.
Tak.
Raz, raz chyba odpaliliśmy butlę.
Ale na pewno z gazem byłoby łatwiej rozpalić, bo teraz jak tak wiało na przykład i trzeba rozpalić przed namiotem, a nie można w przeciągu, no to utrudnia sprawę.
No, łatwiej. Tak. Jeszcze wam powiem z takich rzeczy, z tego co się dowiedziałem, tylko to jeszcze wszystko było przed koroną, że prawdopodobnie od tego roku, właśnie 2001, Rosja miała znieść 2021, tak, przepraszam, już mi się tak myli cały czas, ale zmierzam do tego, że Rosja miała znieść wizy albo ułatwić wizy takie do 2 tygodni, które można byłoby robić przez internet.
2020. <laughs>
I może nawet one nie były drogie. No, w każdym razie nie trzeba było całej procedury wizowej robić. Myśmy normalnie musieli paszporty zanosić do konsulatu w Warszawie, odbierać, jakoś tam czekać, umawiać się na wizytę. To wszystko trzeba było odpowiednio wcześniej zaplanować, a z tego co wiem, to od tego roku miało być to dużo, dużo uproszczone i chyba w konsekwencji też tańsze. Ale nie wiem, jak to będzie, no więc to już sobie musicie sami sprawdzać. Myśmy jechali drogą lądową przez Ukrainę, później jechaliśmy stopem w zasadzie dokąd się dało dojechać pociągiem, później do granicy w zasadzie marszrutką, a potem już pod samą górę autostopem.
Ale tu jest wiele możliwości.
Tak, można lecieć samolotem chyba, nie wiem, do Mineralnych Wód, czy gdzieś tam. Można od Gruzji próbować też wchodzić, w sensie nie wchodzić na Elbrus od Gruzji, tylko dolecieć do Gruzji, przekroczyć granicę z Rosją i jakby z tej strony.
Tak.
Może być łatwiej z samolotem albo taniej nawet.
No.
No i co jeszcze na koniec, słuchajcie.
Temat czekanów może.
A, właśnie.
Czekany, bo mieliśmy czekany ze sobą, nawet wzięliśmy na górę, ale w końcu na przełęczy, czyli niedaleko od szczytu, zostawiliśmy w ogóle plecaki i czekana też nie używaliśmy w ogóle na Elbrusie, ale wyobrażam sobie, że mogą być warunki, kiedy się przydadzą.
Zostawiliśmy. Ale raki mieliśmy.
Raki tak, raki trzeba mieć.
Chociaż ja już później przy zejściu, bo jak schodziliśmy, to zrobiło się ciepło i tam się zrobiło takie błoto śnieżne, można powiedzieć. Ja już olałem raki, po prostu zbiegałem normalnie w butach.
No wtedy tak, ale na początku, a też wcześniej są odcinki, gdzie lepiej <laughs> je mieć.
Może być przewiane, może być dość wyślizgane, także raki musicie zabrać. Czekany mogą się przydać, myśmy nie używali.
Liny nie używaliśmy, chociaż ludzie byli związani, ale to były grupy zorganizowane.
No i kijki mieliśmy trekkingowe.
Tak, kijki jak najbardziej są potrzebne.
Tak, tak, tak. To ułatwia chodzenie.
No i słuchajcie, może jeszcze na koniec to jak najbardziej możemy polecić, żeby sobie taki wyjazd zupełnie samemu zorganizować. Na pewno będzie to o wiele, wiele tańsze i jak widzicie równie bezpieczne. Jest też opcja, żeby tam dojechać osobiście i na miejscu sobie wziąć jakiegoś przewodnika albo dołączyć się do jakiejś grupy. Pewnie też będzie o wiele tańsze niż takie biuro, które jedzie z Polski. To są strasznie duże koszty. Ja nawet teraz wam nie szczelę, ale jak wtedy w 2000, którym byśmy byli, 18 chyba, sprawdzałem, tak dla ciekawości, to jakieś tam biuro za dwie góry, za Elbrus i Kazbek, dwutygodniowy wyjazd brali 8000 złotych i na takim wyjeździe powiem wam szczerze, że nie macie żadnej gwarancji, że na obie góry wejdziecie, bo jesteście tak strasznie ograniczeni czasowo, że może się po prostu nie wszczelicie się w pogodę i nie wejdziecie ani na jedną, ani na drugą górę.
Mhm.
Myśmy sobie zaplanowali miesiąc, obie góry zrobiliśmy, mieliśmy po prostu zaplecze czasowe i tak to wymyśliliśmy, tak to zrobiliśmy i się udało. A teraz możemy się z wami wiedzą dzielić, słuchajcie. Także dzięki za to pytanie i myślę, że jak coś, to temat może być dalej rozwijany. Po prostu pytajcie, co was więcej interesuje.
Tak.
Jeszcze coś na koniec?
Nie. Na koniec pożegnamy się oczywiście. Nie?
Tak.
Tak. Życzymy jeszcze przyjemnego wieczoru.
<laughs> Tak. <laughs> Tak, dokładnie. Trzymajcie się.
Pa.
Pa.